Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Dino Parku. To tak, mamy troszkę sprzątania, ale wiecie co? Czym się chcę zająć? Chcę się zająć klubem. Kiedyś wspominałem, że zrobiłbym chętnie swój klub i zaprosił tam kogo, kto by chciał dołączyć, to chętnie bym dołożył, tak jak mamy w zoo zrobiony własny klub i dołączacie, więc powiem wam tak. Myślę, że tak zrobimy. Tylko znajdę, jak się tu opuszcza dany klub. Zadania, czekajcie. Jak się tu opuszcza dany klub? Tutaj mamy. Tak, opuść klub, dobra. Opuszczamy klub. No jestem pewien, że nie będę mógł przez jakiś czas założyć klubu. Zaraz zobaczymy, no jak to w zasadzie działa. E... Konkursy z przeszłości. Aha, które by braliśmy udział w konkursach, dobra. To też nie wiedział, że takie coś jest w ogóle. I tutaj mamy załóż klub. Zobaczymy, ile to kosztuje. Ale pojechali. dziesięć, yy, dziesięć tych, ale pojechali. Chciałem, że kasę to będzie kosztować. Ale pojechali, wiecie co? Ale mnie zaskoczyli. Nie wiedziałem, że to będzie tyle kosztować. Nie chciałem wydawać, no ale dobra. Skoro już się to zaczęli. Kapa. Szkapa Team Dino. Albo zrobimy tak. Szkapa Dino Team. Dobra, P L, P L. Tak. Tak. Macie nazwę. E. Szkapa zaprasza, zapisz, tak. I mamy czysty klub. No to tak, zaczniemy sobie może od zadanka, nie wiem, które jest. Dobra, nie wiem, może to. Aha, no to jest na zwykłe, dobra. Zrobimy, jak już, o, mamy pierwszy poziom, proszę bardzo. Odblokowane nowe rzeczy w klubie, elegancko. Elegancko, dobra, damy jeszcze ze dwie, albo trzy, te trzy.
Patrzcie, jak ładnie, odblokowaliśmy kolejny poziom. Zobaczcie, jak to idzie. Jak to idzie, jak to idzie. Tutaj jeszcze nikt. Znajdziemy się tutaj? A to się dopiero zaczęło, jestem na dwudziestej piątej pozycji. Na dwudziestej czwartej. Ale to się dopiero zaczęło, to się... Więc proszę, aktywuj nową akcję. No to tak, nowego członka aktywujemy. Proszę bardzo. Aktywujemy, co tutaj mamy? Doświadczenie nie. pięć procent doświadczenia, no może. Jakby byli chętni do tego, to możemy to aktywować i zbierać, ale ja bym tu zbierał na drugiego członka, żeby zdobyć drugi poziom w klubie, bo mamy trzy miejsca wolne, więc śmiało, śmiało wysyłajcie. Myślę, że tutaj, że tutaj sobie spokojnie przekażemy całość. Dobrze, cyk. Odbieramy. Podniosło nam, jaki mamy poziom. Klub, brakuje jeszcze pięć tysięcy punktów do zdobycia drugiego poziomu. Ale za co zdobywam te punkty? To bym chciał wiedzieć. Za co ja zdobywam te punkty? Za co się zdobywa te punkty? Czy te punkty się zdobywa tylko za uczestniczenie tutaj w konkursach? Czy na przykład jak ja przekazuję karty? Nie stać mnie? Co mi tak zjadło kasę? Przecież ja wydałem tam tylko dwieście tysięcy. Ej, no bez jaj. No ja cię kręcę. Ja wydałem tam sto tysięcy, miałem czterysta, wydałem sto. Aha, dwieście pięćdziesiąt, dobra, ile potrzeba? sześćdziesiąt dwa tysiące. sześćdziesiąt dwa tysiące, dobra, wyzerowałbym się, nie mam dwóch tysięcy. Już nic nie zrobię tutaj. Nie, nie, bo się wyzeruję z kasą i nie będę mógł nic zrobić, nie. No to dobra, zostawiamy tyle, ile jest. Jest miejsce w klubie. Gdzie jest ten mój klub? Jeżeli ktoś jest chętny, zapraszam do klubu, do szkapy. Sobie pogramy, porobimy. Aktywuj nową zbiórkę, no to nowej nie aktywujemy. E, tu jest jedno miejsce dla jednego członka. No to tutaj, tutaj to u mnie tu będzie trudno nazbierać, ale jakby nas było więcej, aby każdy dał po, po choćby miesięcznie oddawał po, nie wiem, dwa, po pięć przynajmniej. Tutaj z kalendarzyka dostajecie po pięć, tak, jeden dzień, więc pod koniec miesiąca każdy po piątce by oddał. No to to się będzie zbiera, klub się będzie rozwijał, doświadczenia, wszystko pójdzie tam z klubu.
Więc, więc klub zostawiam dla was. Jeżeli jesteście chętni, dołączajcie, wysyłajcie zaproszenia. Oczywiście mamy tylko trzy miejsca na początek, więc jeżeli ktoś nie gra, a chce tylko dołączyć, no to radzę nie, bo jak osoby nie będą brały udziału w konkursach, będę po prostu zaraz wywalał, bo po prostu potrzebujemy osób, które biorą udziały w tych konkursach, wydają tam jakieś, no nie mówię, że wydacie tak jak ja teraz przywaliłem czterysta tysięcy, ale jak tam wydacie te sto tysięcy czy tam ileś spokojnie na ten konkurs każdy, no to myślę, że lajtowo, tym więcej, tym lepiej, tak? Ja się też będę starał coś dawać, choć oczywiście no większość kasy potrzebuję na skrzynki, więc tam przynajmniej te sto tysięcy będę się starał, żeby przynajmniej jakiegoś zwierzaka tam oddać raz za kiedy na ten konkurs. Więc, więc tak wygląda sytuacja. No a konkursy no są przydatne, bo z konkursów macie tutaj te. Nie wiem, czy wszyscy wiecie, ale zobaczcie. Ja to muszę znaleźć pierwsze, jak to znajdę, to wam pokażę, ale muszę to pierw znaleźć. Pierw to muszę znaleźć, to chyba jest na trójeczce nawet. Nie, na trójeczce? Nie. Na dwójce to było? No, mi się wydaje, że to było na trójce, ale... Ale mogę się mylić. O, tu macie takiego dinusia. Macie, jeżeli uzbieracie takie statułki, tak? Tego jest tutaj chyba więcej nawet. Tu jest na piątym. O, normalnie. Jeszcze gdzieś chyba były takie inne, wydaje mi się, te statułki, że trzeba było inne nazbierać. Do tego widzę się powiększyło tych zwierząt bardzo dużo. O, o na dwunasty, no doszło ich bardzo dużo. Ja tutaj e, mam parę zdobytych, ale no nie za dużo. Powiem wam, nie za dużo. Są bardzo ładne tutaj do zdobycia dinozaury kolorystyczne. O, tutaj już mi jeden padły, latające. Trzeba by je było po prostu rozmnażać, no ale to jest też, powiem wam, rozmnażanie ciężkie. Czego ja tu nie mam? Nie, tu tego mam, tu jest wszystko. Tutaj nie mam. Tutaj nie mam tego małego, ale ja go w ogóle chyba nie mam, żeby go w ogóle rozmnażać, tak mi się wydaje. Bo ja tego dinozaura chyba w ogóle nawet nie mam. Mam jednego. Czy mam dwa? No teraz, teraz to są nie wie. Musimy, musimy go zlokalizować. Lokalizujemy tego dinozaura. To był taki malutki, chudziutki jaszczurek. Szukamy malutkiego, chudziutkiego jaszczurka, żeby go zlokalizować i zobaczyć, czy jest jeden, czy są... O, ale mi po... O, tu jest.
No to ja mam tego jednego dinusia. Nawet nie mam drugiej karty do niego. Tak jak patrzę, nawet tu nie ma drugiej karty do niego, żeby mu drugiego zrobić kolegi i rozmnażać. No nie mam, nie mam, nie mam, nie mam, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma tak lekko, dinozaury, zaraz zobaczymy. Tutaj, on tutaj gdzieś jest? No nie, nie ma go tutaj. No nie, bo to jest tutaj y, ten wybieg, no to on by musiał być tutaj. Ale tutaj też go nie ma. No stąd ja prawie chyba wszystkie dinozaury mam. Te dwa mi brakuje. Ale to levelowo muszę zdobyć. Tego mam, ten mam, ten mam. Te są. Tak mi się wydaje, że są. Te też. Ten też jest. Tego nie mam, bo levelowo. Nie mam levelu. Ale mamy. Tutaj są. Te są. Ten jest, ten jest. Tego nie mamy. Tego chyba mamy jednego. Tego nie wiem, czy mam, ale ten jest levelowo. Kontynuuj grę, aby zdobyć. Czyli mi go odblokują po prostu. I tego, tego mam chyba jednego poskładanego. A drugi jest chyba w kartach. Tak, jest w kartach do poskładania. Albo to jest jeden do poskładania, albo dwa. Ja sobie zaraz sprawdzę, czy go mam, czy go nie mam. Mm, he, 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 he. I szukamy. Czegośmy to szukali? Takiego niebieskiego, nie? Takiego niebieskiego latającegośmy szukali. Więc już jedziemy tutaj. Ja wam nazwów tych dinozaurów nigdy nie powiem, bo ja tych nazwów nigdy nie znam, nie pamiętam. I nie dziwcie się, że ja nigdy tutaj nazwów dinozaurów nie wymawiam, bo tego nie da się powiedzieć, na tym sobie idzie język połamać. A nie, to ja mam dwa już te? To są te? To nie jest ten dinozaur. To jest inny. To jest inny ptak, podobny ptak, ale to nie jest ten ptak. To nie, nie patrzyłem, jaki to jest wybieg, to by nie trzeba było tyle przeszukiwać. E, to jest trawa, nie? Tak, trawa. Trawiasty, no to hup, hup, łąka, cyk. I to jest ten. O, widzicie, no to mam jednego. Czyli jeszcze jednego muszę wtrzaskać i będzie, i będzie dobrze. Tutaj łąkowych nie zostało za dużo dinozaurów. Zobaczcie, no nie jest tego wcale tak dużo, żebym miał wszystkie stepowe. No, tu zostało jedna karta, została dinozaurów, żebym miał stepowe wszystkie. Też, też dość fajnie. Piasek. No, piasku niestety dużo więcej dinozaurów, których nie mam. Tropik. No, z tropiku też dużo nie mam. Jest ich dużo. Ogień.
No, z ognia jedna strona, jedna strona w sumie. Ale ten jest do odblokowania, do zdobycia. Tego chyba tam gdzieś mam. Tak mi się wydaje. Tego? Ja go nie mam postawionego? Ej. No tu jest. I z ognia jest ten też tu jest. Te nie wie czy są, ale są te dwa kolejne z ognia. Więc tu ich troszkę z ognia tych dinozaurów też jest do postawienia. O, ten też jest, widzicie? Do tego też będę miał. Tu jest z ognia ten, ten. Więc jeżeli bym wszystkie zrobił, to ich dosyć sporo mi tutaj wpadnie tych dinozaurów, których nie mam poskładanych. Dosyć sporo ich przybędzie i dosyć fajnie, tak mi się wydaje. No dobra. Co myśmy to chcieli jeszcze zrobić? Już nie pamiętam, co chciał jeszcze zrobić. Więc e, co sobie zrobimy? Nic sobie nie zrobimy. Zobaczymy, jakie tu są dinozaury. Akurat wszystkie dinozaury posiadamy, więc nie ma co tutaj otwierać, niszczyć skrzynek. Ale Szkapa by nie był sobą, jakby nie otworzył przynajmniej kilku skrzynek. Ej, no drzewko mi przeszło obok nosa. Więc otworzymy sobie te siedem skrzyneczek i zobaczymy, czy coś wpadnie. Niestety nic. Druga skrzyneczka i nic. Następna skrzyneczka i nic. Wiecie, mnie się tam bele mnie części jakieś wpadają do dinozaurów i mi tego ubywa. Albo jakieś takie, no wiecie, no każda karta to jest coś, no to się zbiera, to się zbiera. Wiecie, bym wywalił te czterysta tysięcy, które wywaliłem na założenie klubu, to wiecie, ile to jest skrzynek znów? Ile to jest otwierania skrzynek? Ale u mnie poszło wszystko na, na klub. Ostatnia karta. I kiedyś to zbierałem, dobra. Mamy tak. Teraz powiem wam, trzeba by to było wszystko sprzedać, bo po prostu tego nie ubywę, nie używam, bo choćby kto chciał ustawiać, to nie mam miejsca. Ja już mam tyle rzeczy nastawianych, że praktycznie trzeba będzie się ich pozbyć, jeżeli uda mi się odblokować tamtą część terenu jakoś, nazbierać na to diamencików, tych muszelek i to odblokować. Dobra, tutaj mamy tyle dinozaurów, to tutaj mamy jeszcze masę dinozaurów do postawienia, no nie licząc tego, że tutaj ich jest jeszcze masę do postawienia i nie ma ich gdzie postawić. No. Dobra, bo zasnę tu zaraz, normalnie tak mi się spać chce. Więc dobra, myślę, że na dziś tyle. Troszkęśmy podziałali, klub żeśmy założyli, więc mamy własny klub. Jak się wam podobał filmik, łapka do góry, komentarze mile widziane i do zobaczenia. Cześć wam!